Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak steruje się statkiem. Mam tu na myśli wszystkie manetki, uchwyty, dźwignie i guziki potrzebne do sterowania. Porównując statek do samochodu, opowiem Wam, gdzie znajduje się kierownica, pedał gazu, skrzynia biegów, wycieraczki, hamulec ręczny i najważniejsze, klakson. Morskie opowieści kapitana Czochracza. Sterowanie statkiem PSV. Witam wilki morskie, jak i pleustofity. Są to takie małe roślinki unoszące się na wodzie, których korzenie nie sięgają dna, tylko unoszą się w toni wodnej. W dzisiejszym filmie powiem Wam, jak steruje się statkiem. Będę porównywać do analogicznych rozwiązań w samochodzie. Może w ten sposób moja opowieść będzie nieco bardziej zrozumiała. Ale zanim zaczniemy, musimy ustalić, o jakim statku, przepraszam, aucie rozmawiamy. Czy jest to limuzyna, ciężarówka, czy terenowy offroad. Musimy zapoznać się z budową naszego statku, abyśmy wiedzieli, czym będziemy sterować. Nasz przykładowy statek to doskonale znany w branży offshore i umiarkowanie lubiany przez załogi typ UT 755. Jest to statek PSV, czyli statek do obsługi platform wiertniczych czy innych instalacji. W naszym przypadku UT 755 występuje w nieco powiększonej i wydłużonej wersji. Nasz egzemplarz to ten wzmocniony z szybami w prądzie, długość około 77 metrów i szerokość 18. Standardowo dla statków PSV nadbudówki są na dziobie. Maszynownia znajduje się w przedniej części kadłuba. Mamy do dyspozycji dwa silniki główne po 2400 kW. W maszynowni znajdują się dwa pomocnicze agregaty prądotwórcze. Statek ma razem aż 6 śrub. Dwie śruby służą do napędu głównego, cztery kolejne śruby są w sterach strumieniowych, dwie na dziobie i dwie na rufie. Do tego na samej rufie dochodzą oczywiście jeszcze dwa stery. Umieszczone są one bezpośrednio w strumieniu wody zza śrub napędowych. Patrząc od strony nadbudówki dalej w kierunku rufy jest przestrzeń na ładunek. W tym miejscu na pokładzie jest po prostu wolne miejsce na kontenery. Pod pokładem znajduje się tutaj cały zestaw rozmaitych silosów na ładunki suche, takie jak cement czy baryt, jak i zbiorniki na paliwo, wodę, smary, solanki wiertnicze i tak dalej. Ważną cechą tej konstrukcji jest to, że wały napędowe od silników głównych biegną pomiędzy zbiornikami nieomal przez całą długość statku, podobnie jak w aucie z napędem na tylną oś. W tyle przestrzeni ładunkowej mieszczą się wałowe generatory prądotwórcze i przekładnie główne, czyli jest to odpowiednik prądnicy i sprzęgła w aucie. To ważne miejsce.
Generatory te generują prąd do dużych odbiorników prądu. W naszym przypadku są to wspomniane wcześniej 4 stery strumieniowe. Przekładnie natomiast pozwalają zasprzęglać i rozsprzęglać główne śruby napędowe, czyli można uruchomić silniki główne i napędzać nimi prądnice wałowe, ale śruba napędu głównego pozostaje całkowicie odłączona i nieruchoma. Całość jest zbudowana w ten sposób, że jeden silnik główny napędza jedną śrubę główną i poprzez prądnicę po jednym sterze strumieniowym na dziobie i na rufie. Mamy dwa silniki główne, więc mamy też dwie śruby napędu głównego i 4 stery strumieniowe, po dwa na dziobie i dwa na rufie. W razie niespodziewanej awarii jednego silnika głównego, w najgorszym przypadku tracimy połowę napędu statku. Ale statek pozostaje nadal w pełni manewrowy. Trochę tak jakby mieć dwa silniki w aucie. Uff, trochę to skomplikowane. Wspominam o tym, bo będę Wam pokazywał mostkowe panele do sterowania tym wszystkim. Przejdźmy teraz na mostek. Jest tutaj ogrom konsol, guzików, ekranów, manetek i cyngwajsów. Może to wydawać się trochę przytłaczające na pierwszy rzut oka, ale po chwili zastanowienia wszystko staje się logicznie poukładane i podzielone. Generalnie cały ten sprzęt możemy podzielić na kilka działów. Jest to podział, który wymyśliłem sam na potrzeby tego filmu. Pulpity do bezpośredniego sterowania statkiem, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Pulpity do kontroli DP, dynamicznego pozycjonowania. O tym wspomnę, ale nie będziemy się mocno wgłębiać. Sprzęt do komunikacji radio, GMDSS, kontrola nad balastowaniem, maszynownią i załadunkiem, wyładunkiem ładunków płynnych i sypkich. To też pominiemy. Pozostałe urządzenia pomocnicze i nawigacyjne, o tym wspomnę kilka słów. W filmie skupimy się głównie na sterowaniu statkiem i pozostałych systemach pomocniczych i nawigacyjnych. Nasz statek ma na mostku dwie konsole do bezpośredniego sterowania. Jedna jest na dziobie mostku. Jest to miejsce dedykowane do kontrolowania statku podczas poruszania się po wodzie, czyli domyślnie podczas płynięcia do przodu. Rufowa konsola jest nieco bardziej skomplikowana. Oprócz standardowej kontroli do sterowania statkiem podczas ruchu czy manewrowania, są tutaj ekrany i manetki do obsługi systemów dynamicznego pozycjonowania. Na rufie są też panele do kontroli nad balastami, pompami do wyładunku ładunków proszkowych ze silosów i ładunków płynnych. Do tego kilka paneli urządzeń pomocniczych. Wszystko to jest dość solidnie wymieszane.
Pulpit dziobowy. Konsola zwykle ma kształt podkowy i otula siedzącego pośrodku oficera. Ale nie tym razem. Statki PSV manewrują w porcie same. Dlatego ważne jest, aby kapitan stojąc za pulpitem miał dobrą widoczność. W naszym przypadku konsola ma przejście po środku. Stojąc po środku mamy bardzo dobry widok do przodu, a rękami sięgamy do najważniejszych manetek od silników głównych, sterów i sterów strumieniowych. Ja osobiście lubię takie rozwiązanie. Na tym statku układ konsoli jest całkiem dobrze przemyślany. Niestety bywa z tym bardzo różnie na innych statkach. Nie ma koła sterowego w klasycznym wykonaniu. Takie rozwiązanie już dawno odeszło niestety do lamusa. Czasami stosuje się je na mniejszych jednostkach, ale raczej w charakterze sterowania awaryjnego. Czasami koło sterowe wisi na ścianie na ozdobę. W razie potrzeby można je przyczepić w odpowiednim miejscu do pulpitu. Tutaj niestety tego nie ma. Pulpit dziobowy lewy. Spójrzmy więc na pulpity. Cóż my tu mamy? Będę omawiał po kolei od lewej strony do prawej. Z samej lewej strony jest jeden z radarów. Radary to ciekawe urządzenia i długo by można było o nich opowiadać. Następnie mamy konsolę. W lewym rogu jest echosonda podająca nam głębokość. Dalej pulpit od systemu wykrywania pożarów. Zaraz obok są przyciski do ogłaszania alarmów i rządek wyłączników wentylatorów. Dalej wyłączniki od kabestanów i windy kotwicznej. Wyłączniki od oświetlenia roboczego na zewnątrz dziobu i wokół pokładu dziobowego. Nie są to światła nawigacyjne. Dalej repetytor żyrokompasu skierowany nieco w bok, tam gdzie zwykle siedzi oficer na wachcie. Nieco niżej mamy alarmy ze szpitalika i okrętowej chłodni. To na okoliczność, jakby ktoś tam się pechowo zatrzasnął. Dalej są dwa telefony. Pierwszy służy do komunikacji i dzwonienia do maszynowni, do kuchni czy poszczególnych kabin. Drugi z nich jest telefonem awaryjnym, działającym bez zasilania elektrycznego. Dalej mały panel od maszynowni. Pokazuje on, kto aktualnie jest na wachcie i wyświetla maszynowe alarmy. Dzięki niemu wiemy z grubsza, co mechanicy robią. No i na koniec największy panel od sterów strumieniowych. Skupimy się na nim nieco dłużej. Bardziej spostrzegawczy być może zauważyli w rogu nazwę producenta tych urządzeń. Tak, tak, jest nim znana firma Rolls-Royce. Zachęcam do obejrzenia filmu o statkach UT 755. Tam dość szczegółowo to wyjaśniam.
Jak zapewne pamiętacie, mamy 4 stery strumieniowe, 2 na dziobie i 2 na rufie. Zestawy guziczków obsługują poszczególne stery. Osobnym guziczkiem włącza się serwomechanizm, czyli pompę przestawiającą łopatki na śrubie, a osobnym guziczkiem włącza się silnik elektryczny napędzający samą śrubę. Pod klapką ukryty jest przycisk awaryjnego wyłączania. U dołu tego panelu mamy dwie manetki. Przednia obsługuje stery strumieniowe przednie, a tylna stery rufowe. Jedna manetka podłączona jest do dwóch sterów naraz. Manetkami tymi przestawiamy łopaty śrub. W efekcie ster strumieniowy wytwarza ciąg w lewo lub w prawo. Aktualne wychylenie łopat pokazują strzałki. Z prawej strony panelu jest jeszcze niewielki zestaw kolejnych guziczków. To sterowanie awaryjne. Jeśli z jakichś przyczyn nasze manetki przestałyby działać, to możemy posłużyć się tymi przyciskami. Są podłączone one bezpośrednio osobnym okablowaniem do sterów strumieniowych. Wszystko jest zdublowane i zaprojektowane tak, aby było jak najbardziej awarioodporne. Pulpit dziobowy prawy. Przejdźmy do pulpitu po prawej stronie. I znowu jedziemy od lewa do prawa. Od góry mamy automatyczny tyfon. Można włączyć urządzenie tak, aby statek nadawał automatycznie sygnały mgłowe albo jakieś inne. To jest nasz klakson. Dalej guziki od oświetlenia samego pulpitu. Następnie dwa duże zegary pokazujące wychylenie sterów. Kolejne dwa panele to awaryjny telegraf maszynowy. Naciskając odpowiedni guzik w maszynowni na podobnym panelu wyświetli się nasze polecenie odnośnie oczekiwanej prędkości statku, czyli mała, pół lub cała naprzód lub wstecz. Kolejny duży pulpit jest bardzo ważny, jeśli nie najważniejszy. To sterowanie silnikami głównymi. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to duże dwie manetki. Właśnie tymi manetkami dajemy gazu do przodu albo do tyłu. Zaraz obok są małe wystające patyczki. To sterowanie awaryjne. Włącza się je czerwonymi guziczkami obok. Pamiętajcie, że w trybie awaryjnym gwałtowne dodanie gazu odbywa się poza kontrolą elektroniki i w skrajnie niekorzystnych warunkach może doprowadzić do tego, że silnik Wam zgaśnie. Wskaźnik u góry to obroty każdej ze śrub i wychylenie łopat. To ważne, obserwując je wiemy, że mechanizmy wykonują nasze polecenia. Same obrotomierze silników głównych są poza tym panelem zaraz obok. Mały zestaw światełek i guziczków służy do kontroli, czy śruby są zasprzęglone.
Uff, jedziemy dalej. Zostało jeszcze sporo guziczków. Następny ważny panel to pulpit od sterów statku. Stery są dwa. Naciskając odpowiedni przycisk wybieramy tryb pracy niezależny lub zależny. W trybie niezależnym, kręcąc manetkami, możemy wychylać niezależnie od siebie osobno lewy, osobno prawy ster. Jednak dużo wygodniej jest sterować obydwoma sterami naraz w trybie zależnym. Wtedy używa się do tego tylko jedno pokrętło, w naszym przypadku lewe z wyraźnie wystającym wskaźnikiem z przodu. Stery oczywiście mają dodatkowe sterowanie awaryjne, włącza się je odpowiednimi guziczkami. Samo włączenie pomp poruszających stery odbywa się osobnymi guzikami. Pompy są, a jakżeby inaczej, też zdublowane. Obok panelu od sterów jest czarny panel od pilota automatycznego. Gdy na panelu od sterów naciśniemy odpowiedni guzik, to autopilot załącza się automatycznie i utrzymuje wyznaczony wcześniej kurs. Oczywiście zadany kurs możemy potem zmienić pokrętłem. Kolejny mały panel to awaryjne wyłączanie silników głównych. Dalej jest AIS, czyli Automatic Identification System. Wpisujemy tutaj, co robi nasz statek, czy stoi zakotwiczony, czy zacumowany, czy porusza się po wodzie. Podawana jest nasza pozycja. Informacja ta jest transmitowana na falach radiowych. Dzięki temu inne statki wyposażone w taki odbiornik wiedzą, co my robimy. Dalszy malutki panelik jest od systemów dynamicznego pozycjonowania. Kolejne panele to sterowanie wycieraczkami. Panel od VDR, czyli Voyage Data Recorder. Jest to taki odpowiednik kamerki samochodowej, popularnie nazywanym czarną skrzynką. Urządzenie to zapisuje obraz z radarów i zapisuje dane z innych urządzeń nawigacyjnych. Nagrywa także głos. Jest tylko jeden guzik i służy do trwałego zapisania ostatnich 12 godzin. Ale można go nacisnąć 4 razy. Tak więc możemy zapisać dane z ostatnich 2 dób. I już na sam koniec naszego pulpitu jest radio VHF i panelik od szperacza. Takiego reflektora, którym możemy poświecić sobie w nocy. Jest on zamocowany nad mostkiem. Na prawo od konsoli zainstalowany jest drugi radar i dalej pulpit od map elektronicznych. Na koniec jeszcze wspomnę o nieco niepozornym żółtym guziczku. Jest to guzik do przejmowania kontroli nad wszystkim. Taki sam znajduje się również na rufowej konsoli. Naciskając dziobowy, kontrolę przejmuje konsola na dziobie. Naciskając rufowy, kontrolę przejmuje konsola na rufie mostku. Nad głową mamy kolejny pulpit ze wskaźnikami.
Tym razem są to trzy żyrokompasy. Gdy statek ma trzy żyrokompasy, to nie musi mieć na wyposażeniu kompasu magnetycznego. Pod żyrokompasami jest urządzenie zwane ucho słonia. Jest to mikrofon kierunkowy zainstalowany na zewnątrz. Jest on wyczulony na częstotliwości, jakie używają tyfony okrętowe. Dzięki temu oficer siedzący w zamkniętym i ciepłym mostku może prowadzić nasłuch. W przypadku wykrycia dźwięku sygnału, np. Przeciwmgłowego innego statku, urządzenie wyda dźwięk i pokaże z grubsza kierunek, z jakiego ów dźwięk nadchodzi. Kolejne czarne urządzenie to ekran pokazujący obraz z kamery na zewnątrz, niestety rozłączony. Na górnym panelu są dwa dodatkowe duże ekrany. Może na nich być wyświetlany dodatkowo obraz z radaru lub mapy elektronicznej. Jest jeszcze kilka innych ważnych paneli z przodu mostku. Zabrakło dla nich miejsca na konsolach. Jednym z nich jest panel od świateł nawigacyjnych. Jest schowany z boku. Drugi bardzo ważny panel, który w sytuacji awaryjnej może uratować statek, to kontrola nad przejściami w grodziach wodoszczelnych. Lampki pokazują nam, które przejścia są otwarte, a które zamknięte. Najważniejsze jest to, że za pomocą tego panelu możemy zdalnie je wszystkie pozamykać. I już na koniec dziobowej części mostku urządzenie, o którym powinienem wspomnieć na samym początku. Oczywiście o coffee makerze. Tak oto wyglądają przednie pulpity na statku i cała ta guzikologia. Pulpit rufowy. Statkiem możemy sterować też z części mostku zwróconej ku rufie. Większość urządzeń i pulpitów jest tutaj powtórzona. Rufowe stanowisko przeznaczone jest do manewru w porcie i do kontroli nad statkiem podczas operacji z wykorzystaniem dynamicznego pozycjonowania. Zaletą jest to, że widać nieomal cały pokład na całej długości. Jednak kontrole i ekrany od DP są tutaj najważniejsze i umieszczone na honorowym miejscu. Reszta poupychana jest na panelach bocznych. Oglądanie zaczniemy od fotela. Na naszym okręcie manetki od sterowania statkiem są zintegrowane z fotelem. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Kapitan siedzi sobie jak król na fotelu. Wszystkie najważniejsze manetki są dokładnie zaraz pod dłońmi. Jak się przyjrzymy, to rozpoznamy dokładnie te same kontrolery co na dziobie. Pod lewą ręką sterowanie sterami strumieniowymi, a pod prawą silniki główne. Co ciekawe, zaraz pod ręką nie ma sterów. W porcie manewruje się przy niewielkich prędkościach i ster jest mało efektywny. W praktyce prawie się go nie używa. Jest jednak oczywiście dostępny na konsoli środkowej i wspomnę jeszcze o nim później. Na fotelu jest jeszcze jeden ekran i kilka przycisków. Są one powiązane z systemami dynamicznego pozycjonowania i na razie sobie je darujemy.
Konsola prawoburtowa. Pierwszy ekran to powtórzony ekran z mapą elektroniczną. Dwa kolejne ekrany służą do zarządzania pozostałymi systemami statku. Mamy dostęp do balastów, stanu zbiorników wody słodkiej, paliwa, zbiorników ze smarami wiertniczymi, silosów z ładunkiem suchym, stanu maszynowni i wielu, wielu innych. Na samym pulpicie jest ekran od alarmów z maszynowni, ekran od systemu sterylizującego wodę balastową. Chodzi o to, aby niechcący nie przewozić razem z balastami inwazyjnych gatunków. Dalej znajomy widok, telefon awaryjny, przyciski od włączania kabestanów, pulpicik od reflektora szperacza i najważniejszy pulpit od sterów strumieniowych. Ale bez manetek, bo manetki są na fotelu. Ważnym elementem wyposażenia są zegarki z alarmem do gotowania jajek na miękko. Oczywiście dwa, bo wszystko musi być dla bezpieczeństwa zdublowane. Używamy je do balastowania. Czasami trzeba przelać tylko odrobinę wody. Pompę uruchamia się na minutę czy dwie. Zegarki te pozwalają oficerowi przez chwilę zająć się czymś innym i nie zapomnieć o wyłączeniu pomp w odpowiednim czasie. Wróćmy jednak do kapitańskiego fotela. Na wprost przed fotelem jest konsola od systemów DP. Dalej widzimy dwa ekrany. One również przynależą do systemów DP. Popatrzmy na konsolę środkową, od góry do dołu. W lewym rogu zainstalowany jest mikrofon. Jest to system pozwalający na wydawanie poleceń przez głośniki na pokład. Używamy go w awaryjnych czy skrajnie pilnych sytuacjach. Dalej jest radio UHF do komunikacji wewnętrznej i pulpit z obrotomierzami i awaryjnym wyłączaniem silników głównych. I widzimy znajomy nam już pulpicik od kontroli nad silnikami głównymi. Jest to to samo, co na przedniej konsoli. Brakuje tylko manetek od silników, bo są zainstalowane na fotel. Na pulpicie tym jest też magiczny żółty guzik do przejmowania kontroli. Taki sam jak na konsoli dziobowej. Wspominałem o tym wcześniej. Dalej poniżej mamy dwa radia VHF, jedno zgodne z GMDSS. I znowu naszym oczom ukazują się znajomy widok. Tym razem jest to pulpicik od sterów statku ze wszystkimi guziczkami i dwoma pokrętłami. Po boku telefon okrętowy. Na samym dole pulpitu jest zestaw awaryjnych wyłączników pomp ładunkowych, zestaw wyłączników oświetlenia roboczego na pokład i pod klapką czerwony przycisk alarmu przeciwpożarowego. Fotel lewoburtowy to niestety taki zwyczajny fotel, nieelektryczny, tak jak fotel kapitański. Przed nim znajduje się kolejna konsola od systemów DP. Po lewej burcie, czyli po prawej stronie, jest jeszcze zestaw kilku urządzeń pomocniczych do systemów DP.
Środek mostku. Na samym środku mostku jest stół nawigacyjny. Kiedyś leżały tutaj mapy. Obecnie statki wyposażone są w mapy elektroniczne. Mapy są oczywiście dwie. Jedna jest po prawej stronie przedniej konsoli mostku, już Wam ją pokazywałem, a druga jest właśnie tutaj, nad stołem nawigacyjnym. Obok stołu jest kolejna mała konsola z kilkoma urządzeniami. Pierwsze z lewej to przełączniki do wyboru sygnału, który jest wykorzystywany dalej w mapie elektronicznej. Możemy wybrać sygnał, z którego żyrokompasu i z którego GPS-u będziemy korzystać. Dalej jest Navtex. Jest to taki odbiornik krótkich wiadomości tekstowych, podobnych trochę do SMS-ów. Dostajemy ostrzeżenia nawigacyjne i prognozy pogody. Dalej jest log. Jest to urządzenie liczące przebieg statku. Podobnie jak w aucie, zlicza się dystans, tylko że w milach. Kolejny odbiornik jest to GPS, no i sama mapa elektroniczna. Na prawo od stołu nawigacyjnego jest główna część wyposażenia radiowego GMDSS, czyli duże radio MFHF i dwie konsole Inmarsatu. GMDSS jest to inaczej Global Maritime Distress and Safety System. Jest to zbiór urządzeń i procedur do komunikacji radiowej i, co najważniejsze, do wzywania pomocy w potrzebie. Czyli słynne SOS możemy wysłać właśnie z tych urządzeń na przynajmniej kilka różnych sposobów. Wszystko jest zasilane z baterii, tak aby działało nawet gdy zabraknie zasilania. Obsługa GMDSS, czyli systemów DP, wymaga specjalnych uprawnień, które robi się osobno, niejako niezależnie od uprawnień oficerskich. Na każdy z tych tematów można by zrobić osobną całą serię filmów. Na mostku pod sufitem jest nierówno. Możemy tu zaobserwować kilka małych białych czujek. Są to sensory ruchu. Jest to tak zwany dead man alarm, czyli dosłownie tłumacząc, jest to system sprawdzający, czy oficer na wachcie jest jeszcze żywy. System składa się z kilku czujek ruchu i małego paneliku. W praktyce chodzi o to, aby zawsze ktoś był na mostku podczas ruchu statku. Oficer nie może opuścić mostku. W przypadku braku jakiejkolwiek aktywności na mostku przez określony czas, np. 3 minuty, urządzenie ogłasza alarm. Najpierw u kapitana w kabinie, a potem na całym statku. Tak więc, jak chcecie skorzystać z toalety, to możecie to zrobić, ale trzeba sprawę załatwić w miarę szybko. Uff. I to chyba już wszystko. Sami widzicie, że mostek statku jest naszpikowany guzikami jak ciasto babci rodzynkami. Na pewno znalazłoby się jeszcze kilka guzików, o których zapomniałem wspomnieć. Proszę Was o łapkę w górę, jak się Wam podobało. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Czytam i bardzo cenię sobie Wasze komentarze. Staram się na nie odpowiadać. Kontakt z Wami daje mi dużo radości i motywuje do robienia kolejnych super produkcji. Trzymajcie się ciepło. Już niedługo kolejne filmy o tematyce morskiej i okołomorskiej.
Ahoj!